BMW nieźle się natrudziło przy prezentacji Active Tourera. Trzeba było zaangażować całą zgraję podskakujących facetów, żeby odwrócić uwagę publiczności od niezbyt urodziwego prototypu. To oczywiście kwestia gustu, ale mnie bryła vana jakoś średnio pasuje do BMW. Active Tourer ma być odpowiedzią na Mercedesy klasy A i B. Podobnie jak konkurenci, samochód będzie łamał kilka odwiecznych reguł. Na przykład będzie dysponował przednim napędem, a pod jego maską znajdą się trzycylindrowe silniki. Całe szczęście dysponujące doładowaniem. Pod maską konceptu pracuje na przykład 1,5-litrowy motor o mocy 190 koni mechanicznych, który według BMW rozpędzi małego vana do 100 km na godzinę w około 8 sekund.
Ladies and gentlemen, the BMW Concept Active Tourer. Now, just one look and it's clear why it's being called the most aesthetic and dynamic vehicle in its segment.
Jak przystało na XXI wiek, silnik jest wspomagany przez napęd elektryczny, pozwalający na tanią jazdę na odcinku około 30 km.
For BMW, being an innovation leader across segments demands two things.
Za priorytet firma postawiła sobie obniżenie spalania, które podobno ma wynosić około 2,5 litra na 100 km.
First, we will continue creating the dynamic and stylish vehicles that we're absolutely known for. And second, we will also focus on the qualities that appeal to new customer groups.
Ta, już to widzę. Nie spodziewajcie się jednak powolnego jeździdełka dla niedzielnych kierowców.
Now, in the Concept Active Tourer, we've blended the signature driving dynamics and aesthetic approach that BMW customers want, with comfort and functionality that our customers need.
Jak twierdzą przedstawiciele firmy, auto będzie luksusowe, komfortowe i całkiem szybkie. Na weryfikację tych stwierdzeń przyjdzie nam jednak poczekać do pojawienia się wersji produkcyjnej.
Now, this combination is unique to BMW. Named the most